Okej, jest dziesiąta rano. Dzisiaj wstałem trochę wcześniej, o ósmej, bo musiałem odebrać meble, które kupiła Dominika. Ale teraz siedzę w łóżku, kończę piątkowy odcinek. Wczoraj zasnąłem wieczorem, także sorry, że trochę później się pojawił. Wybieram do niego muzykę, za chwilę idę na spacer z tym śpiochem, który śpi koło mnie, a później na trening do boksu. Lubię takie soboty.
Because I believe that this world is for me, and if you disagree.
Jestem w boksie. W sobotę jestem chyba najwolniejszym człowiekiem na świecie i bardzo długo zajmuje mi wszystko. No ale właśnie po to jest sobota, żeby się nigdzie nie spieszyć.
You will call me high and mighty, and you will do what I say. Oh yes you will. Oh yes you will. I am the god of every god. I am Zeus, that is my name. Up in the sky, looking down, keep an eye on my domain. Planet Earth, down below, I decide who lives and dies. I spare the ones who genuflect and go out and proselytize. Tell the world.
Okej. Poprawianie szesnaście trzy na następny dzień to nie był dobry pomysł. Poprawiłem tylko chyba trzy powtórzenia. Piecy, plecy spięte, przedramiona spięte. Na drążku byłem strasznie ciężki. W ogóle przy aktualnej wadze osiemdziesięciu kilo jestem bardzo ciężki na drążku, także jak zrzucę jakieś pięć kilo, to na pewno będzie mi dużo, dużo łatwiej. Także jestem zmierzczony. Na końcu jeszcze zrobiłem wiosła, które widzieliście. I teraz wracam do domu.
If you've got aches and Broken bones that leave you constrained.
As far as go in sports and do other things that I wanted to do. And just recently with my leg, I've broken my leg before in the past.
<clears throat> Jest po dziesiątej.
Life never goes as expected, but you make the choice every day to make the best of it.
Oglądam Devina Grahama, który prowadzi program Devin Supergram. A właśnie opowiada o tym, że wrzucił film People Are, Are Awesome i okazało się, że jedna z firm ma opatentowany ten tytuł People Are Awesome i nie można na YouTube'a nic wrzucać z takim tytułem, inaczej film jest od razu ściągany. No dość ciekawa sprawa. Za chwilę śniadanie, dopijam kawę, idę z szamanem na spacer, a później siadam do laptopa i nadrabiam wszystkie zaległości.
If you suffer from a disease, well, come on over and let me give you some relief. Let me heal you. Let me heal you. Let me get my healing hands on you. Let me heal you. Let me heal you. Take a sip of this and you'll be cured.
Nie wiem jak u was, ale u mnie każdy dzień musi mieć jakiś cel. Na przykład wczoraj była sobota, nie prowadziłem zajęć, wstałem dość późno, wyspałem się na pewno, zrobiłem swój trening, a później cały, cały wieczór spędziłem na komputerze, oglądałem filmy, oglądałem różne rzeczy na YouTubie. Nie robiłem nic produktywnego bardzo. Bardziej to był czas, kiedy się inspirowałem. To był czas, kiedy, to był czas, kiedy szukałem jakichś nowych inspiracji, ale swoje rzeczy jakby nie, nie posuwałem do przodu. Nie. Natomiast był to dzień na pewno, kiedy zebrałem siły na dzisiaj. Dzisiaj jest niedziela i już planuję dużo, dużo więcej. Każdy dzień to krok do przodu. E, może być to dzień, kiedy odpoczywam, żeby zebrać siły na dzień następny. Jednak każdy dzień ma jakiś swój cel, a żeby później być lepszym. Tu nie chodzi tylko o to, żeby zrobić trening, tu nie chodzi tylko o to, żeby poprowadzić zajęcia, iść do domu, iść spać, wstać następnego dnia i robić to samo i to wszystko. Tu chodzi o to, żeby każdy dzień miał swój cel.
Science hmm, can only do so much. What you need is a healing touch. All of your pains will be released. Well, come on over and let me experiment. Oh, I mean, let me heal you. Let me heal you. Let me Get my healing hands on
Szaman, gdzieś się Mnóstwo psów dzisiaj spotkaliśmy. Psy są trochę jak właściciele. Eee, nie ma czegoś takiego, że pies z psem się nie lubi, suka z suką się nie lubi. Jeśli właściciel dobrze wychowuje psa, e, jeśli sam właściciel jest wesołą osobą, e, otwartą na innych, to taki sam jest pies. Szaman jest pitbullem, trzynastoletni, może mieć swoje humory, e, ale jeśli podchodzi do niego inny pies, nie suka, tylko pies, e, który jest, który jest wesoły, to nie ma najmniejszego problemu, nawet jeśli jest starszy. Jeśli ktoś się boi, że psy się pogryzą, to na pewno prędzej czy później się tak stanie. Jeśli ktoś chodzi z psem i nie dopuszcza go do innych psów, żeby się pobawić, to na pewno będzie agresywny w stosunku do innych psów, po prostu się będzie bał. Jeśli właściciel sam jest niepewny i nie będzie, nie będzie przywódcą dla swojego psa, no to wtedy pies bierze kontrolę. Małe psy przeważnie wtedy ujadają, żeby odstraszyć przeciwnika, a duże psy wtedy po prostu biorą sprawy w swoje ręce i starają się obronić swoją panią. Więc musimy być przywódcą dla swojego psa, ale też musimy być otwarci na inni, ponieważ przywódca e, prowadzi całe stado. Wilki żyją w całych watachach i tak samo jest z psami. Jeśli ktoś potrafi wychowywać psy, może mieć nawet i piętnaście pitbull i wszyscy mogą, wszystkie mogą być samcami e, i nie będzie dochodziło do walk.
on you. Let me heal you. Let
Zaraz zobaczycie o tym, co mówiłem, czyli w jaki sposób jeden pies może przekazać energię drugiemu. Zawsze jest tutaj mały pies, który ujada, a i w momencie, kiedy szaman do niego podchodzi, przestaje to robić. Zaraz to zobaczycie. Patrzcie, jak ujada. Słyszycie? Patrzcie się, patrzcie się, co się stanie teraz. Odpuścił. Nie, jeszcze. No, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Widzicie, jak odpuścił? Nie wiem, dlaczego nikt nie dba o te schody. Ale to są schody z cytatami.
me cure. Get this cure now. Let me heal you. Let me heal.
Myjemy łapy z szamanowi po spacerze. Jezu, już mi będzie ciepło. Nie szaman? No.
That kept us stable, gave us some control. It wasn't just some fable that everyone was told. We were brought a message delivered from above.
Chyba za mało nagrałem przez ten weekend. Postaram się poprawić.
You wanna break away, and there's nothing I can do.